Luczek, dzisiaj gramy w podłoga to lawa. Szybko musimy znaleźć jak najwyższy punkt.
Nienawidzę lawy, to jest twój kolor.
O nie, ale ja też nie lubię lawy, ona tak boli, my musimy pójść jak najwyżej i patrz, chyba jestem w najwyższym miejscu razem z tobą, hejka!
Patrz na dół, tutaj jest lawa, ratuj się kto może!
O nie, tego jest tak dużo, ale my jesteśmy wysoko, spokojnie, Luczek, nic nam się nie stanie, chyba, no chyba, że ta lawa wejdzie tak wysoko jak teraz. O nie, czekaj, patrz, gdzie ja jestem, widzisz mnie?
Jesteś najwyżej, o nie, tylko żeby nikt mnie nie zepchał na dół.
Musisz poprosić kogoś, żeby skoczyć na jego głowę. Dawaj, zobacz, wygram to, nie wierzę, ale jestem dobry. <laughs>
O nie, czemu ja nie mogę tam wskoczyć? Ja przegram, spali mnie lawa.
Luczek, ta lawa jest tak blisko, o, o, zaraz zginiecie, a ja sobie siedzę na rybce, więc mi się nic nie stanie. <laughs>
Pomóż swojemu koledze, błagam cię, jestem już na samym końcu.
O nie, czekaj, wygrałeś razem ze mną, ale super!
Ale dobrze, że przeżyłem.
Znowu mapa oceanu i patrz, musimy znowu wejść jak najwyżej. O nie, proszę, gdzie my teraz mamy niby wejść?
Tutaj na górze widzę, że to jest najwyższa rzecz, widzisz ją?
Tak, dawaj tutaj, trzeba się spiąć po drabince. Ja nie wiem, gdzie ja idę, ale wszyscy idą na najwyższy punkt, więc ja też.
Musimy kogoś zepchać, dawaj spróbujemy tych dwóch.
E, no próbuję, ale chyba się nie da. Czekaj, czekaj, zaraz coś wykombinujemy. Tylko na razie patrz, ile tu jest osób. O nie, biedny ziomeczek, umiera w lawie.
Biedny bikonik, nie chciałbym się spalić jak on.
O, to prawda, ale my jesteśmy bezpieczni! No chyba, że ktoś mnie zrzuci. Matko, jakie to jest ryzykowna, ta lawa taka czerwona.
Ona się wspina, jest już coraz bliżej.
Patrz, jaką wieżyczkę wszyscy robią. Ja też chcę, Luczek, wchromimy wieżyczkę wielką.
Na samą górę. Ej, czemu ty jesteś nade mną?
Tak, tak, ja nie chcę zginąć w lawie. Proszę, proszę.
O, teraz ja jestem nad tobą, widzisz to?
Jeszcze trzy sekundy i koniec lawy, błagam, muszę to wygrać.
Ja chcę wygrać i pięknie!
Ale dużo osób przeżyło. Wiesz co, ja mam tego dosyć. Ja kupuję strzelankę jakąś. Co to jest? Mam rękawice Spidermana.
Co ty teraz będziesz mógł robić? Będziesz mógł latać jak Spider-Man?
Oj, nie wiem, zaraz to zobaczymy. Mam jakieś sieci. Co to jest za kolejna mapa? O nie, chyba musimy znaleźć poprawną dziurę.
Ja idę za tobą, nie chcę się zgubić.
Czekaj, musimy testować. O nie, lawa będzie za osiem sekund. Chyba tylko jedna jest poprawna. Błagam, nie mogę zginąć.
To musi być gdzieś tutaj, proszę!
Nie, chyba zginiemy. Czekaj, które jest dobre? O, o, nie wiem, pomocy!
Widzisz mnie, jestem koło ciebie!
O tak, ale chyba razem zginiemy. A może użyję tego czegoś? Patrz! Co to było? Wow, jak mnie wyrzuciło. Czekaj, przeżyję to, bo kupiłem to za Robuxy. <laughs> Haha, patrz, gdzie ja jestem.
Ej, pomóż swojemu koledze, zobacz, ja się tutaj zaraz spalę w lawie!
O nie, ja się spalę z tobą! Szybko na górę, po raz trzeci muszę wejść. Woohoo! Ej, i to przeżyję.
Ale, ale ty masz fajnie, ja też chcę tak przeżyć, o nie, ja się palę!
I dobrze wam tak, a ja wygram, ale jestem koksem w tej grze, ale ja chcę więcej umiejętności. Ten Spider-Man był fajny, a to Co to jest? Chwyta, kupujemy to! Patrz na tą wieżę, trzeba się tu wspiąć, bo inaczej zginiemy!
Ty będziesz tam najszybciej, bo ty chyba masz jakieś rzeczy, prawda?
Ej, faktycznie, czekaj, spróbuję użyć tego haku i co to daje, ale mnie przyciąga, fajniusio, ty, to jest superowe i jestem tutaj na wieży. Ej, czekaj, spadłem. Nie, to jest lawa! Zginę, proszę!
Co ty zrobiłeś?
Nie, nie zginąłem, jakim cudem? Ale mogę sobie kupić jakiegoś jetpacka albo lava shield, musimy to kupić. dwieście robuxów, co to robi? A ten jetpack, dawać go, też go kupujemy.
Pimpek, skąd ty masz tyle pieniędzy? Ja też chcę sobie coś kupić.
Nie ma tak, trzeba wydać robuxy, my już mamy wszystkie ulepszenia. Co to jest za straszna mapa? O nie, czekaj, wezmę mojego jetpacka i jak ja go mogę użyć? Nie, jakie to jest słabe, on nie działa.
Może pomóż mi wejść, ja też wejdę do tej kulki twojej.
Dawaj, dawaj, ta lawa powinna mnie jakoś obronić, bo to jest jakaś tarcza fajna, ale ja kozacko wyglądam, opłacało się to kupić.
A spróbuj wlecieć tym do lawy, dawaj, już jest na dole ta lawa.
Czekaj, boję się, a co jak to nie zadziała? Nie, ja idę na górę, nie ma tak!
O ja jestem ciekawy, czy to faktycznie będzie działać.
Musimy to przetestować, ale patrz na mojego jetpacka, chcę być pierwszy, proszę, dajcie mi być pierwszym, no nie.
Chyba ten ziomek jest za szybki.
Patrz, on zdobywa jakiegoś kryształa, o ty paruwo, chodź tu, bęk, strzeliłem do niego i ej, nie, co się dzieje? Przyciągnęło mnie, patrz na to, pokażę ci coś, Luczek, patrz, pdzium, ale strzelam i lecę sobie.
Au! Nie we mnie! O, ale uwaga, czekaj, tutaj już jest lawa, zaraz mnie wciągnie.
A ja trafię na górze i patrz, jestem nieśmiertelny! Wow, ale to są kozackie rzeczy! Patrz, co teraz musimy zrobić! O nie, o nie, spróbuj to zrobić jak najlepiej, bo zaraz to przegramy!
Dobra, musimy przejść tam na koniec, żeby lawa nas potem nie dobiła.
O tak, to prawda, mamy tylko pięć sekund i jak spadniesz, to jest po tobie, Luczek.
Idę na samą górę, nie dam się lawie.
A, ja też, ale czekaj, oberwałem! O, o, dobra, spokojnie, spokojnie, uważaj na to żółte coś!
Właśnie widzę, trzeba uważać, to jest gorsze niż lawa.
No, to cię może zabić! Uważaj, masz pół życia i zginąłem! Jakim cudem? A ty to przeżyłeś!
Jestem na samej górze, lawa mnie nie dopadnie.
Widzę cię, ale ty masz farta. No nie, czekaj, prędkość shake? Co to jest? Muszę to kupić. Ja będę chyba szybszy. Wow, to będzie mega dobre. Ale mamy Grimace Shake'a, a tutaj mamy jakąś wielką blokadę. Czekaj, nie, no ja też to muszę kupić. To jest pokój V I P-a. Naprawdę? Dawaj, kupujemy to. Jestem, mogę mieć speeda i jakieś życie, jestem szybszy i nawet mam peta. Wow, ile mam przedmiotów. Nie no, Luczek, teraz to mnie nic nie pokona. Wygram wszystkie wyścigi. Przejażdżka, czekaj, czekaj. O nie, nie działa tutaj ten wagonik. Musimy iść na piechotę. Luczek, dawaj za mną.
Lecę za tobą, mam nadzieję, że cię dogonię.
Chwila, wypiję Grimace Shake'a, zobaczę, co się stanie. Wypijam go, gul, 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 gul. Ale ja się świecę, widzisz to? Co jest? Jestem jakiś szybszy teraz.
Obyś tylko nie skończył jak Grimace Shake.
Nie no, nic mi się nie stanie, jestem taki szybciutki. Tylko uwaga, oj, żebym nie spadł. Ty, Co ja mam? Mam coś takiego jak z Fortnite'a. What?
A ja wpadłem do lawy. O, powodzonka.
Nie, czemu serio zginąłeś? Ja tu idę za jednym koleżką, ale chyba nie jest zbyt dobrze. A, szybko, tu jest lawa i zaraz... Nie wierzę, spadłem, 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 szybko, szybko idziemy!
Kibicuję ci, Pimpek, dawaj!
Dziękuję ci, o nie, zaraz tego nie przeżyję. Użyję super haka, patrz na to, pum! Ale jestem mocny i zdobyłem diamenta.
Przecież ty wygrasz każdą konkurencję teraz.
Haha, widzisz, bo jestem mega dobry. Jestem na górze, a ten biedny bacon, on też wygrał, ale on ma farta. To jest za znowu jakaś słaba mapa, ale czekaj, przynajmniej nie trzeba się wspiąć jakoś wysoko. Chyba tutaj jest najwyżej, nie?
Wydaje mi się, że na tej wieży.
Faktycznie, a czekaj, ty chyba nie możesz się tam dostać, a ja użyję mojego haku i czekaj, wow! Ej, ja mogę oszukiwać, widzisz, gdzie ja jestem?
Widzę, ej, ja też chcę tam wejść.
A, nie ma tak, ja chcę jeszcze wyżej, mogę jeszcze wyżej wejść? Chyba nie, o, o, ej, spadam! Nie, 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 proszę, ja muszę wyjść jak najwyżej, tak, żeby mnie lawa nie dosięgła. O tak, i co? Jak ty się tam dostałeś, Luczek?
Bo jestem mega koksem, widzisz to?
No nie, a ja musiałem oszukiwać, ale i tak jestem mocny. Widzicie, co ja robię? <laughs> Haha, ty tak nie potrafisz.
Ale przecież to jest jakieś oszustwo w grze. No daj, ja też chcę tak latać.
Nie ma opcji. O nie, zaraz się chyba dopadnie lawa. Na pewno te osoby z środka zostaną zjedzone przez lawę. A czekaj, jak skoczę. Oj, czekaj, skoczę i czekaj. A! Nie, dobra, byłem przez chwilę w lawie i prawie zginąłem, ale mi się udało i przeżyliśmy razem z tobą. Ile kuleczek, widzisz to? Czekaj, ja się ruszyć nie mogę. Ej, proszę, przepraszam, mogę się ruszyć? Chyba mogę. Dobra, wypijam Grimace Shake'a i co tu trzeba zrobić? Ej, chwila, nie podoba mi się to. Zaraz, ja chyba wiem, te kuleczki będą lecieć wyżej razem z tą lawą, nie?
Tak, musimy się utrzymać na kuleczkach, a zróbmy nawet z nich wieżę.
O, co ty mówisz? To jest super pomysł, ale chwila, o, o, lawa się podnosi, proszę, proszę, kuleczki, nie róbcie mi nic. I chwila, one lecą do góry? Chyba nie.
I lecą do góry, zobacz, podnoszą się.
Tak, ale ludzie obrywają, ja też mam mało życia, proszę, muszę użyć haku szybciutko, a, może taki hak, on nie działa, może ten zadziała, nie, ten też nie działa, proszę, cokolwiek, patrz, jak jestem wysoko.
A ja ledwo sobie daję radę, pomóż mi, swojemu koledze.
Ja nie mogę, jak ty to robisz? Ty masz tyle życia, ja bym nie dał radę bez tych ułatwień, no co to jest?
A i prawie mnie odepchnąłeś w lawę, uważaj!
Przepraszam, Luczek, nie chciałem! O, o, czekaj, będę używać jakiejś super umiejętności. Ej, to jest takie mocne i wygraliśmy! No nie wierzę, ten tryb jest za prosty, wow! I zaraz, teraz mamy tą samą mapę, co na początku. Nie, muszę zrobić to samo. Albo czekaj, może jest gdzieś tutaj wyższy punkt, tylko my go nie zauważyliśmy.
Próbuj spiąć się tym, swoim hakiem.
O tak, czekaj, zrobię to tutaj, na przykład w tym miejscu. Bęk, strzelam i patrz, gdzie ja jestem. Wow, jak wysoko.
Dawaj na tą rybę!
A, tutaj tą zieloną, a ty spadłeś, Luczek, uważaj!
Spokojnie daję radę.
Uwaga, rzucam hakiem i jo, jaki ten hak jest mocny, ale czekaj, ja nie mogę wejść w tą rybę. Ej, dlaczego? A czekaj, mogę wejść na banana? Nie, jestem w lawie! Ale weszłem jakimś cudem na banana i się spalę. Proszę, nie, Luczek, musisz mi pomóc, zaraz zginę!
Nie dam rady cię uratować, sam nie mogę latać.
O nie, ja jestem tak nisko! Nie, moja lawa mnie dosięga, proszę! O, o, jeszcze dziesięć sekund! Ja tego nie przeżyję! Wyżej, wyżej! O, udało się! Jakim cudem ja to zrobiłem? Czekaj, przetrwaliśmy chyba, Luczek! Jesteśmy mistrzami w tej lawie! A co to jest? Ej, dobra, tego naprawdę nie rozumiem. O, chwila, ej, buguję się! No nie, nikt mi tutaj nie pozwala wejść!
Spokojnie, to jest proste lobby, a ty możesz sobie przecież wlecieć.
A, to prawda, ale ja chcę przejść tak normalnie, ale się nie da, zaraz zginę przez lawę. Czekaj, o, o, muszę niestety użyć pomocy tutaj leciutkiej. <laughs> Haha, ale to było dobre, uwielbiam to po prostu.
Tu wszystko jest czerwone w kolorach lawy, nawet nie wiem, gdzie skakać, widzisz to?
Ej, to prawda, trzeba mega uważać. Czekaj, jestem tutaj, o, niedobrze.
O!
Ja się nawet zlewam z tym wszystkim, nawet nie wiem, gdzie idę. To jest najtrudniejszy poziom.
Ja wpadłem do lawy, ała.
Naprawdę, Luczek? O nie, ale słabo. A czekaj, a ja udam radę? Dam radę, proszę, pomóż mi, tak! Jestem na górze! Nie no, to był najcięższy poziom i udało nam się go przejść, ale my jesteśmy koksami.